Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Wejdź na nową oficjalną stronę klubu ksruch.com.
Inauguracja za nami, czas na pierwszy wyjazd. Czas na szpil. Niebiescy rozpoczęli rozgrywki Fortuna pierwszej ligi od bezbramkowego remisu ze Skrą Częstochowa. Ten wynik wywołał uczucie sporego niedosytu, które przy Cichej zostało już niejako przetrawione.
No przetrawiliśmy, bo nie ma innego wyjścia. Ja to mówiłem od razu minutę po meczu, że trzeba się koncentrować już na następnych wyzwaniach, bo nie można rozpatrywać, nie można żyć jakąś tam, a to już jest przeszłość, także nie wrócimy, nie mamy wpływu na to, już nie zmienimy, nikt nam nie odda dwóch punktów. Takich meczów podejrzewam, że jeszcze może się kilka przytrafić w tym sezonie, tak, że i w jedną, i w drugą stronę, bo taka jest piłka. Skra słynie z tego i są znani. Gdzieś teraz jesteśmy akurat też, byliśmy niedziela, poniedziałek w Łodzi, spotkaliśmy się z innymi trenerami i gdzieś tam część oglądała nawet to spotkanie, no to te opinie tylko potwierdzały, tak, że rzeczywiście nie byli zaskoczeni postawą Skry, ale z drugiej strony też, tak jak ja mówiłem, no trzeba to docenić, to jest też jakiś sposób na to, żeby zdobywać punkty.
Jak to się mówi, już następnego dnia myślimy o kolejnym przeciwniku, więc no ten niedosyt był jeszcze gdzieś tam w sobotę rano na treningu regeneracyjnym i wyrównawczym dla reszty chłopaków. Już od początku nowego tygodnia, czyli od poniedziałku już skupiamy się tylko na Chrobrym.
Jest duży niedosyt w szatni, myślę, że każdy to czuje, bo myślę, że zagraliśmy dobry mecz, tylko wiadomo, no, nie wpadło nic do siatki i musieliśmy się zadowolić tym jednym punktem, ale myślę, że to za nami, już nic z tym nie zrobimy i najważniejsze, żeby się dobrze przygotować do następnego meczu i tam zgarnąć 3 punkty.
W inauguracyjnym spotkaniu ze Skrą największym mankamentem w grze Ruchu była skuteczność. Niebiescy oddali na bramkę rywali aż 22 strzały, jednak piłka ani razu nie znalazła drogi do bramki.
Wydaje mi się, że jesteśmy spokojni, były te sytuacje, zabrakło troszkę może szczęścia, troszkę gdzieś tam właśnie tego wykończenia, ale cieszymy się, że dochodzimy do tych sytuacji i miejmy nadzieję, że w kolejnych spotkaniach po prostu wpadnie do sieci.
No, wydaje mi się, że to był nasz największy mankament w tym ostatnim meczu. Gra, wydaje mi się, wyglądała dobrze i o ile utrzymamy tą dobrą grę i dyscyplinę w defensywie, to myślę, że dołożenie skuteczności powinno wystarczyć, żeby w Głogowie zgarnąć 3 punkty.
Oczywiście, że możemy mieć do siebie jakieś tam uwagi, czy nawet pretensje, powiedzmy, o te niewykorzystane sytuacje, ale z drugiej strony, no co mam powiedzieć, rzutów karnych też się nie wykorzystuje, nie tacy zawodnicy. Był ten pech, że to się skumulowało, że sporo tych sytuacji było w jednym meczu. Nie jedna z tych sytuacji w innych spotkaniach była wykorzystana. Padają bramki, łut szczęścia niekiedy decyduje, no tutaj tego szczęścia było za mało.
Przed meczem z Chrobrym do dyspozycji trenera Jarosława Skrobacza są niemal wszyscy zawodnicy. Wyjątkiem jest jedynie Maciej Sadlok, który trenuje indywidualnie i jest coraz bliżej powrotu do gry. W przygotowaniach do meczu z pewnością nie pomaga przetaczająca się przez Polskę fala upałów.
No nie wiem, która godzina jest dokładnie?
12.
12, już jesteśmy po, czyli te najgorsze upały przed nami, także myślę, że też to bierzemy pod uwagę. No nie myślę, tylko bierzemy to pod uwagę. Dzisiaj też ten trening nawet w trakcie troszeczkę zmieniliśmy, bo obserwujemy, widzimy reakcję chłopaków, także nie można przesadzić.
Dzisiaj trening na płycie za nami. Wiadomo, warunki atmosferyczne nie dopisują, ale robimy co możemy, żeby się jak najlepiej przygotować. Wiadomo, trzeba dbać o nawodnienie i to, żeby każdy zszedł zdrowy z treningu, bo to najważniejsze.
Wyprawa do Głogowa będzie pierwszym wyjazdem niebieskich w bieżących rozgrywkach i od razu najdalszym w rundzie jesiennej. Generalnie jednak w tym sezonie nasza drużyna spędzi w autokarze zdecydowanie mniej czasu niż w poprzednim. W sezonie 2021-2022 Ruch był jedynym zespołem z województwa śląskiego w eWinner drugiej lidze. Najkrótszymi wyjazdami były wtedy wyprawy do Krakowa, a na rozkładzie znalazły się m.in. podróże do Suwałk, Elbląga czy Stężycy. Po awansie do Fortuna pierwszej ligi istotnie zmieniła się ligowa geografia. Stadiony aż połowy rywali znajdują się w promieniu 150 km od Cichej, a niektóre, jak Katowice, Sosnowiec czy Tychy, na rzut beretem. Daleko będzie jedynie do Gdyni, Chojnic i Łęcznej, ale te wyjazdy czekają nas dopiero wiosną. Łącznie w sezonie 2022-2023 drużyna Ruchu będzie mieć do pokonania 3208 km w porównaniu do 5685 km przejechanych w poprzednim sezonie jest to spadek aż o 44%, co z pewnością będzie odczuwalne w szeregach niebieskich, ale i w klubowej kasie. W poprzednich rozgrywkach Chrobry otarł się o awans do Ekstraklasy. Zespół z Głogowa dotarł do finału baraży, gdzie przegrał po dogrywce z Koroną Kielce. Po sezonie w zespole naszych rywali doszło do wielu zmian. Po 3 latach z Chrobrym pożegnał się dotychczasowy trener Iwan Dżurdżewicz, który przeniósł się do ekstraklasowego Śląska Wrocław. Zastąpił go Marek Gołębiewski, który jesienią ubiegłego roku krótko prowadził Legię Warszawa. W ślad za trenerem Dżurdżewiczem do Wrocławia powędrowali podstawowy bramkarz Rafał Leszczyński oraz czołowy pomocnik Michał Żuchowski. Najlepszy strzelec Mikołaj Lebedyński kontynuuje karierę w Stali Mielec, a inni podstawowi gracze Dominik Piła i Marcel Ciman trafili odpowiednio do Lechii Gdańsk i Arki Gdynia. W ich miejsce pozyskano kilku doświadczonych graczy: Artura Bogusza z Radomiaka, Sebastiana Stebleckiego z GKS-u Tychy, Damiana Węglarza z Wisły Płock, a także Patryka Muchę z Widzewa Łódź, Kamila Wojtyrę ze Skry Częstochowa czy wracającego z występów w Finlandii Rafała Wolsztyńskiego. Chrobry rozpoczął nowy sezon od emocjonującego spotkania w Rzeszowie, gdzie zremisował ze Stalą 3-3.
Sporo się pozmieniało w tym zespole. Muszę przyznać, że Oglądałem ten mecz barażowy w Gdyni, czyli półfinał barażów o wejście do Ekstraklasy i Chrobry zrobił wtedy na mnie ogromne wrażenie. Nie obserwowałem tego zespołu jakoś bardzo wcześniej, natomiast ten mecz pokazał, że nie przez przypadek znaleźli się w barażach i tą faworyzowaną Arkę bez problemu pokonali na jej terenie. Sporo zmian, przede wszystkim zmiana trenera. Przyszedł trener Marek Gołębiński, z którym ja kończyłem kurs UEFA Pro, znamy się i już w Skrze Częstochowa pokazał, że on lubi grać w piłkę. On ma takie DNA, które podejrzewam, że zaraził go nim trener Stawowy, kiedy pracowali razem w Escoli Varsovii. I jego zawodnicy mają grać w piłkę, mają budować, kreować w ataku pozycyjnym. Podejrzewam, że tak będą chcieli z nami zagrać. Natomiast my musimy znaleźć sposób na to, żeby się temu przeciwstawić. Jest tam mimo wszystko kilku niezłych zawodników, bo wystarczy wymienić Machaja, Mandrysza czy Stebleckiego. To nie są anonimowe nazwiska, więc mają swoje atuty na pewno. Ale my mamy swoje. My przede wszystkim koncentrujemy się na naszym zespole jak zwykle, więc analiza analizą, natomiast i tak kluczem do dobrego wyniku będzie to, w jakiej my będziemy dyspozycji, a chcemy być w dobrej.
Przed nami druga seria gier nowego sezonu Fortuna pierwszej ligi. Spójrzmy na zestaw par. Kolejka rozpocznie się w piątek w Bełchatowie, gdzie nasz poprzedni rywal Skra Częstochowa podejmie Chojniczankę. Ciekawie będzie w meczach zespołów, które w pierwszej kolejce nie zdołały wygrać. Resovia podejmie Wisłę, Odra Podbeskidzie, a GKS Tychy Łódzki Klub Sportowy. Drużyny będące na czele po pierwszej kolejce zagrają między sobą. Arka Gdynia z Zagłębiem Sosnowiec i GKS Katowice z Bruk-Bet Termalicą. Najciekawiej będzie jednak w sobotę w Głogowie, a to oczywiście za sprawą niebieskich. Zachęcamy Was serdecznie do oglądania transmisji z tego spotkania. Wybór opcji pay-per-view to finansowe wsparcie dla ruchu. Link do zakupu dostępu znajdziecie w opisie filmu.
No co ja poradzę na to, że ostatnio nie wlazło? Szczepek i Michalski byli tak blisko. Ech, dlatego jadymy z tym samym konkursem. W komentarzu napiszcie, w której minucie padnie pierwszy tor we szpilu z Chrobrym. Nagrodą do tego, co wygrał, jest książka o Antonim Piechniczku. Pyrsk.